Siema, ja jestem Vander, to jest kolejny odcinek z Gothica 2 Noc Kruka, więc skończmy naszą rozmowę z Lordem Hagenem dotyczącej, przepraszam, przełęczy Oka Innosa.
Co ci wiadomo na temat oka Innosa?
To święty artefakt. Stare przepowiednie łączą go ze smokami, ale głoszą również, że tylko wybraniec Innosa może nosić ten amulet.
Ale kurde, jaki klimat. Żadnej muzyki, tylko słuchać naszych bohaterów.
Jak mam się dostać na przełęcz?
Dam ci klucz do bramy prowadzącej na przełęcz. Dalej musisz jednak radzić sobie sam. Tej drogi pilnują stada orków. Niech Innos będzie z tobą.
No i teraz, właśnie w tym momencie rozpoczęliśmy drugi rozdział gry, który jest zatytułowany Powrót do kolonii. No spoko, ale to chyba jeszcze nie wszystko.
Jak mam udowodnić?
Tylko twoje czyny. W imię Innosa stawiamy czoła Belia.
A to już takie
Rozumiem.
wrednie.
Nic nie rozumie. Paladyn, każdy aby został.
Jeszcze, dobra. To było wszystko. Ale tak. Co zrobimy w tym odcinku? Nie. Eksperyment. Mogę się zająć tą misją, czemu by nie? Czy mam te zwoje, co on mi dał? Są. To wezmę sobie je aktywne. Okej. No i tak. Zaczynamy.
Come on, no kogo ja mam w końcu zajebać? Nie wiem, może muszę jakiegoś zwykłego obywatela. Ale no, kurde.
Słyszałam co innego.
Myślałem, że to będzie taka postać z imieniem.
Że...
Ale moje próby spaliły na powietrze.
Daj mu popalić!
Jeżeli na to nie będzie obywatelka, to nie wiem, co zrobię. To zostawię tą misję na kolejne odcinki. Póki co. Oczywiście zaopiekowaliśmy się rzeczami, które miała przy sobie, żeby oczywiście nikt ich nie ukradł. Zwrócimy je jako trzeźwieje, albo i nie. Zależy, czy zapomnę. Już zapomniałem.
O bogowie, moja głowa. Jesteś brutalnym oprych. Twoje zachowanie.
I czy teraz jak ja użyję tego zaklęcia, to będzie wszystko w
Teraz każdy już o tym wie.
On po prostu za dużo gada.
stanie jak najlepszym.
Nikomu tego nie powtarzaj.
No jest, bo zaklęcie działa. Tylko czy teraz mi ten walony alchemik przyjmie tą misję? Błagam. Dzień dobry, Karl. Ignazy.
Hej, ty!
O bogowie!
Użyłem zwoju z twoim zaklęciem.
Dobrze, dobrze.
W końcu!
I co, zadziałało?
Tak, zadziałało.
Doskonale. Jeden mały krok dla nauki, jeden ogromny krok dla mojej kariery. Teraz mogę cię nauczyć paru rzeczy o sztuce alchemii. Mogę ci również dać kilka przydatnych przedmiotów, jeśli chcesz.
Dać czy sprzedać to jest... A, sprzedać, spoko.
Opowiedz mi.
Aby przygotować miksturę, potrzebujesz menzurki. Będą ci również potrzebne odpowiednie składniki.
Aha. Dobra, słuchajcie.
Pokaż mi swój.
Ogółem to byśmy już kończyli ten odcinek. Bo trochę mnie jak zajął wykonanie tej misji, ale w związku z tym, że to nie było nic takiego konkretnego, to ja tam po prostu przyspieszę, a teraz zajmiemy się kolejnymi misjami. Co chciałem powiedzieć? A konkretnie, co ja tu mam? Konkretnie zajmiemy się informacją, albo informacjami dla Garvela. Czemu by nie? Bo z tego co pamiętam, to już po rozmowie z Lordem Hagenem powinien mieć wszystko...
Opowiada takie rzeczy.
Czy powinien wszystko wiedzieć, co on by chciał się dowiedzieć.
Nie opowiadaj.
Przynajmniej z tym, żeby nie było jakichś takich większych problemów jak z misją eksperyment, błagam.
Stoi nasz Garwel. Dobry dzień.
Hej, ty! Co do tego orka za miastem.
Tak?
Nie przejmuj się nim. Straż da sobie radę.
Dziękuję za informację. Wygląda na to, że mamy całą masę czasu na ukończenie naszego statku.
No dopiero żeś to sobie uświadomił. O, lol. Właśnie wykonałem tą misję, chociaż mi się to ten... nie zaznaczyło. No ale dobra. Co teraz, co teraz, co teraz? Dobra, zobaczymy. To... Brakuje mi trochę tam punktów życia, ale to walić to. Czy mogę się gdzieś nauczyć umiejętności okradania, tak to nazwę. To by mi się właśnie bardzo przydało. Idziemy na sam początek. Bosper, oddział zwierzęta, Bartek, Strzelią, Kolares, Kalares, Ari, Ignas, Igaras, Ruga, Kasja. Kasja może mnie nauczyć kradzieży, ale ona już nie żyje. Fuck, czemu ja się tego nie nauczyłem? O kurde. Nie wiem, trochę się udupiłem. Ale w kolejnym odcinku może poszukamy kogoś, kto by mógł mnie nauczyć kradzieży kieszonkowej. Bo ta umiejętność jest mi przydatna, a raczej potrzebna do wykonania jednej z misji, o których wam wspomnę już troszeczkę potem. <clears throat> A teraz jeszcze pójdę do Watrasa, poinformować go o tym, że znalazłem... Że kogo ja znalazłem? Dostawcę broni dla bandytów. Dobry dzień.
Mam wiadomość dla mistrza Isgarota. Strzeże on kaplicy przed klasztorem. Jeśli podejmiesz się wykonać to zadanie, będziesz mógł sam sobie wybrać nagrodę.
Jak w Gothicu jedynce.
Możesz na mnie liczyć.
Świetnie. Zabierz zatem tę wiadomość i wybierz jeden ze zwojów z zaklęciami.
Ale że
Gdy dostarczysz wiadomość, otrzymasz odpowiednią nagrodę.
ty mi dasz to teraz, czy gdy dostarczę tę wiadomość? To jest dobre pytanie. Raczej wziąłbym lodową strzałę.
Daj mi lodową strzałę.
Dobrze. Ruszaj teraz w drogę do mistrza Isgarota.
O, i już dostałem to zdanie. No spoko.
Co do tego handlarza bronią.
Wiem, kto dostarcza uzbrojenie bandytom. Nazywa się Fernando.
Doskonale. Martin podjął odpowiednie kroki, aby zakończyć ten proceder?
Jeszcze nie.
Pośpiesz się i mu o tym donieś. Trzeba jak najszybciej z tym skończyć.
No dobra.
Co do...
Tak?
No to walimy na drugi koniec miasta.
Powiem ci...
Czego się do...
Nie.
Niczego konkretnego. Okej.
Co nie...
To już chyba wszystkie opcje te dialogowe wybrałem. No dobra, to znowu zapierdzielam na drugi koniec miasta do dzielnicy portowej. Poinformować Martina o tym, że Fernando sprzedaje broń bandytom. Takie życie. Nie, czasami trzeba zapieprzać z jednego strony miasta do drugiej, tylko po to, żeby przekazać jedną wiadomość. A raz wystarczy po prostu kogoś zabić.
Nie może tak dalej być. Trudno być tego pewnym.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Dobra, mijamy już nasz burdel.
Nie może tak dalej być.
Mijamy skrzynki, lampkę. I już jesteśmy w magazynie paladynów.
Widzi i słyszy się to. W co mam wierzyć?
To było oczywiste od dawna.
Dzień dobry, tylko przychodzę. Ja tutaj tylko tak przychodzę. Niechcący.
Nie można wierzyć we wszystko.
Nic nie widzicie, nic nie słyszycie. Ciemni jesteście. Martin, handlarz bronią.
Jeśli chodzi o tego handlarza bronią,
Pokaż, co tam masz.
ten pałasz zabrałem bandytom. Na głowicy wycięto literę F. Fernando, kupiec z górnego miasta, przyznał się do robienia interesów z bandytami.
Coś jeszcze?
To wszystko.
Miło z jego strony, że tak powiedział, ale bez dowodów nic nie mogę zrobić.
Czyli to jednak jeszcze nie koniec misji.
Nie mam zamiaru się ośmieszyć przed lordem Hagenem. Będziesz musiał do...
Tak jak mówiłem, tu są 4 dowody do zebrania. Myślałem, że wystarczy tylko jeden, ale najwyraźniej będziemy musieli zabrać wszystkie. No cóż.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
To też się potrudzimy o to, ale to nie jest zadanie na ten odcinek.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Co bym mógł zrobić teraz? Bandyci. Dobra, to jest dość blisko, więc zajmiemy się bandytami w latarni morskiej Jacka.
Wygrano tak długo.
No i podczas tej drogi opowiem wam pewną ciekawą anegdotkę
Dlaczego
dotyczącą Jacka w serii Gothic, bo jakby to mam wytłumaczyć. Jack w Gothicu, w każdym Gothicu jest latarnikiem. To nie jest ten sam Jack, który był na przykład w poprzednich częściach gry. W Gothicu dwójce jest latarnik o imieniu Jack. W Gothicu trójce tak samo jest latarnik o imieniu Jack. W Risenie jedynce jest latarnik o imieniu Jack. I w Risenie dwójce jest latarnik o imieniu Jack.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Fajna sprawa, prawda? Taki easter egg ze strony Piranii.
On po prostu za dużo gada.
Bardzo fajny zresztą. Więc jak widzicie, w całej serii, można tak powiedzieć, Gothic Risen mamy 4 Jacków, którzy są latarnikami.
I żaden z nich nie jest tą samą osobą. No, <laughs> taka ciekawostka dotycząca serii Gothic. Ale dobra, jesteśmy już przy świątyni.
A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstało wszystko, co żywe.
Zmierzamy na plac targowy, potem tylko w lewo i będziemy już teoretycznie mieli tę latarnię. Nie wiem, czy starczy nam czasu na wybicie tych bandytów, ale oby starczyło.
Komu tego nie powtarzaj.
Co chcesz?
To znowu ty? Harad wreszcie skończył produkować broń dla paladynów.
Mój mąż uważa inaczej.
W związku z tym mój wybór towarów znacznie się powiększył. Zainteresowany?
Będzie jeszcze gorzej.
Pokaż.
Gdybym sama tego nie widziała. Nie wierzę.
Takie opcje dialogowe, że ktoś nas zaczepia czy coś, pojawiły się po tym, jak rozpoczęliśmy drugi rozdział. To też jest taka ciekawostka, że po każdym właśnie rozdziale będą się takie opcje pojawiać nam.
Nikomu tego nie powtarzaj. Mój mąż uważa inaczej.
No i tu niestety nie ma tego gościa, którego zabił ork. Ale trudno. Mamy ciemne grzybki. Mam nadzieję, że są smaczne. Mam też krwiopijców, mnóstwo roślinek. To ja sobie te roślinki pozbieram, bo czemu by nie. Przy okazji się zawali tych krwiopijców.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Najgorsza rzecz w krwiopijcach. Jak w nich trafić? Nie wiem. No kurde, dwa razy machnąłem, nie trafiłem.
No, koniec z tobą,
To akurat
Nie ma czego
bestio.
strażnik mi pomógł i nie dostałem za to expa, no ale no, ciężkie życie.
plądrować.
Tu jest też drugi krwiopijca. O, trafiłem, brawo ja. O, znowu trafiłem, mam dobrą passę.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Ale zobaczcie, na ile ataków ja nie trafiam, no. Prawie tak źle jak z goblinami. No kurde, no mój exp mi zabrał, Jezus Maria, fuck you.
No, koniec z tobą, bestio.
Bierzemy ogniste ziele. Tu mam też kilka innych roślinek. Niebieski bezik się zawsze przyda, ognisty korzeń się zawsze przyda. Roślina lecznicza się przyda, niebieski bez znowu się przyda. I kurde, coraz więcej ich jest. No miło, miło. To jest trochę monotonne, ale wierzcie mi, każda rzecz się w Gothicu 2 akurat przydaje. W Skyrim na przykład już nie, ponieważ tam mamy ograniczony ten udźwig, a tutaj tego nie ma, więc możemy zbierać wszystko, ile chcemy. Czy jest tu coś jeszcze? Roślinka. Miło. I tutaj tą drogą, ta droga prowadzi do tej latarni. Mam tu jeszcze szczury. No co za okazja. Szczur akurat to bardzo niewymagający przeciwnik. A szczególnie dwójeczka. No matko, czemu nie trafiłeś bez i? Okej. Życie, życie, życie jest nowelą.
I też sorki, że mam trochę zniekształcony głos, ale mam troszeczkę katar i gadam z jedną dziurką od nosa otwartą, więc wiecie. Przy okazji tu mam jakiś stary szkielet statku i kolejnego szczura. O, kolejne dwa szczury. No proszę. Który pierwszy? Ty pierwszy! Poczuł się wyróżniony. W ogóle wyszedł ten pierwszy zwiastun Risena trójki. A jak zresztą wiecie albo nie, Risen 3 jest najbardziej wyczekiwaną grą tego roku przeze mnie. <sighs> Tak samo jak było w przypadku dwójki, w którym kupiłem już preorder, znaczy <laughs> którego, albo której, czekaj, Risen 2. Ten Risen, ta gra. Dobrze. Risen 2, którego kupiłem preorder, więc mogę już sobie grać przy premierze. Z Risenem trójką będzie prawdopodobnie tak samo. A w ogóle Risen 3 nie będzie zbytnio wymagającą grą, ponieważ będzie oparta na tym samym silniku co Risen 2, co też jest warte uwagi. I dobra, mam tu jeszcze dzika. No to zabiję dzika i będę kończył ten odcinek. Niestety dzik nie jest... Ja pierdolę. Serio? Bez komentarza. Nie zrobiłem zapisu. Czas sobie to przejdę. Mój Vander do kolejnego odcinka. Cześć.